Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie wagi w horoskopie tygodniowym od 8 do 14 stycznia nowego roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Wagi, horoskop tygodniowy, 8-14 stycznia. Jakieś rady, wskazówki dla wag. Wagi. Ale się będzie działo, kochane wagi. Karta wyjściowa jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Karta wieży. No to jest bardzo silna energia. Będzie jakaś destabilizacja w waszym życiu, ale to dobrze, bo skończycie z tym, co jest niekorzystne, co wam nie służy, co nie jest dobre i pójdziecie w nowe. No karta wieży mówi o zmianie światopoglądu, o czymś kompletnie innym niż do tej pory, ale musicie to zrobić, żeby iść do przodu i żeby osiągać sukcesy. To, co Wam może poprzeszkadzać, dziewiątka denarów i szóstka denarów. No jakaś niechęć do wykorzystywania szans, które los Wam zsyła. Macie szansę na obfitość, na dostatek, na dobrobyt, na dojrzałość emocjonalną. No ale możecie nie mieć siły, czy nie mieć chęci, nie mieć motywacji do tego, żeby na przykład wyciągnąć do kogoś rękę na zgodę, bo ktoś może do Was wyciągać rękę, czy wyciągać pomocną dłoń. I tak też będzie, ale według kart Wy niekoniecznie możecie być chętne, żeby współpracować z tą osobą. Karta Rada Szóstka Mieczy. Nabierzcie zdrowego dystansu, kochane wagi. Komunikujcie się poprawnie, a będzie oddalanie się od wszystkich problemów. To, co nieunikniony i wynik, król kielichów, rycerz mieczy. No nieuniknione jest to, że na waszej drodze staje król kielichów. Mężczyzna serca, wybranek, ukochany, partner docelowy bardzo często. I taka osoba w waszym życiu się pojawia albo uaktywnia swoje działania względem was. No i wynik rycerz mieczy. No bądźcie, okej, asertywne, ale nie brońcie się przed tym uczuciem, nie brońcie się przed pomocą. Obrona własnego zdania, tak, cięta riposta, okej, asertywność jak najbardziej, no ale nie nadmierna. Karty pokazują, że jeśli tylko otworzycie się, wyjdziecie poza swój pancerzyk, wyjdziecie poza strefę swojego komfortu, to będzie karta rydwana, ogromny pęd do przodu, rozwój, wiatr we włosach, wiatr w żaglach. Super. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.